Panie prezydencie, Podkarpacie, Rzeszów goszczą pomocowy szczyt polsko-ukraiński. W rozmowach z naszymi gośćmi przewijają się dwa tematy. Pierwszy to wdzięczność za to, co udało się już zrobić, ale z drugiej strony jest wołanie ciągłe o dalszą pomoc. I gdyby dziś miał pan podsumować te ostatnie minione miesiące z perspektywy gospodarza Rzeszowa, co jest sukcesem, czego udało się dokonać, czego jest pan zadowolony, a gdzie są obszary, w których jeszcze moglibyśmy coś poprawić?
Tak, to prawda. Spotykamy się w czasie, kiedy ta pomoc niestety nadal jest bardzo potrzebna. Liczyliśmy na to, że to może być już spotkanie o tym, jak odbudowywać wolną, wyzwoloną Ukrainę, ale niestety wojna trwa. Stąd rzeczywiście pomoc nadal jest potrzebna, ale wiemy już dzisiaj więcej, dzięki temu, co udało się także i wcześniej. Co jest swego rodzaju naszą dumą także na świat, że w tak spektakularny pomoc udało się w szybkim czasie milionom ludzi pomóc. Rzeszów stał się symbolem tej pomocy, pomagając, w zasadzie udzielając schronienia w 200-tysięcznym mieście w szczytowym momencie 100 tysiącom osób chroniącym się tutaj przed wojną. Z drugiej strony cała pomoc humanitarna przez Rzeszów szła na Ukrainę, tu często przeładowywana, tu często kierowana do miejsc odpowiednich na Ukrainie. Kolejny aspekt to wsparcie, które dawaliśmy Ukrainie, mówiąc światu, mówiąc obecnym tutaj mediom z całego świata, korpusowi dyplomatycznemu z całego świata, jak ważna jest pomoc, jak oni tam walczą, jak to jest dzisiaj niezwykle potrzebne, jak te dramaty, które na granicy obserwowaliśmy, powinny nas mobilizować do tej pomocy. I aspekt czwarty, pomoc militarna, który przez Rzeszów, przez nasze lotnisko, nasze autostrady przecież cały czas jest adresowany na Ukrainę. My mamy tą świadomość, ile tego tu jest i jak bardzo jest to potrzebne Ukrainie. I to są te rzeczy, których naprawdę jestem dumny, bo to się podziało w sposób spektakularny i niezwykle ważny. Ale jest ten drugi aspekt, o którym pan wspomniał, tego, co jeszcze, z czego, co należy jeszcze udoskonalić, nad czym popracować. To najtrudniejsze chyba jeszcze przed nami, bowiem na Ukrainie, która jest brutalnie bombardowana, zniszczonym systemem ciepłownictwa, energetyki elektrycznej, presją już wielomiesięcznej wojny, może się pojawić kolejny kryzys uchodźczy i musimy się na niego przygotować. A Polacy również już też dali ogromną ofiarę. Nie zawsze będą już w stanie tylu ludziom i w takiej skali pomóc. Zatem to jest najważniejsze, żeby część tej pomocy teraz przejęło państwo. Teraz państwo się zorganizowało, tak jak wcześniej zorganizowało się społeczeństwo i przygotowało kolejne tysiące miejsc, niestety, na jakiś czas pobytu kolejnej ewentualnej fali, która mam nadzieję się nie wydarzy, ale naszym obowiązkiem jest myśleć o tym, żeby to przygotować. I rzecz trzecia.
Kryzys humanitarny największy jest na ukraińskich terenach już wyzwolonych, tych najbliżej frontu. Tam powinniśmy się koncentrować na tym, żeby jednak nie zagasić jeszcze tego ognia pomocy w nas wszystkich, także tu w Polsce, ale mówić o tym także Europie, że nie zagasić tego ognia i cały czas próbować powtarzać wysiłek w postaci darów humanitarnej pomocy, która mogłaby trafić do tych najbardziej potrzebujących terenów tam. Im bliżej frontu, im bliżej obszarów już wyzwolonych albo na obszarach wyzwolonych. To jest dzisiaj ważne i o tym tu chcemy rozmawiać z burmistrzami i przedstawicielami miast, które z Ukrainy do nas tutaj przyjechały. Myślę, że będzie okazja do tego, aby zaadresować prośbę o pomoc do samorządów, do polskiego państwa, ale też do wielu organizacji pozarządowych, tych polskich, tych światowych, które u nas tu funkcjonują.
Bądźmy optymistami, ale szykujmy się na kłopoty, na trudny czas, krótko mówiąc.
Dokładnie, na tym powinna polegać nasza mądrość, czyli korzystając z tych doświadczeń wcześniej, wielkiego polskiego zrywu, zaprogramować dobrze pomoc dalszą.